Proszę Państwa, chciałam Państwu z całego serca podziękować. Wszystkim Państwu, którzy w dniu dzisiejszym zdołali do nas dotrzeć i również tym osobom, którym nie udało się, ponieważ ich obowiązki zawodowe zatrzymały ich w swojej pracy, w innych miejscach, którzy są bardziej potrzebni jednak wszystkim nam, łodzianom. Proszę Państwa, to, że obdarzyliście mnie swoim zaufaniem, to, że postanowiliście stać się moimi drogowskazami, orędownikami mojej osoby i nieść to światełko i nieść to przesłanie, że warto poprzeć taką osobę jak ja. To jest dla mnie olbrzymie zobowiązanie, a jednocześnie składam Państwu najgłębszy ukłon i podziękowanie, że jesteście tutaj ze mną. Zapraszam Państwa i liczę na to, że tak jak teraz stanęliście u mojego boku, tak i przez najbliższe lata, jeżeli moje miejsce będzie na Piotrkowskiej sto cztery, będziecie Państwo, tak jak stanowicie reprezentację najróżniejszych środowisk, jesteście osobami bardzo znanymi, osobami, które włożyły olbrzymi wkład pracy w to, co się dzieje w Łodzi, ale nie tylko, bo i w Europie, i na świecie. Chciałam Państwa zaprosić, żebyście przez te najbliższe lata byli najbliższym moim zapleczem, żebyście Państwo razem ze mną współrządzili Łodzią, żebyście Państwo swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami, swoim doświadczeniem wspomagali mnie i żeby ta praca nigdy się nie skończyła, żeby Łódź od tej chwili miała swoich mężów zaufania, swoje osoby, które w każdej chwili razem ze mną będą działały na rzecz najpiękniejszego miasta, jakim jest Łódź.
Pięć powodów, dla których trzeba głosować na panią Hannę Zdanowską. Po pierwsze, jest osobą nader aktywną i energiczną. Po drugie, jest wiarygodna i kompetentna. Po trzecie, jest praktyczna, pragmatyczna. Po czwarte, zna sprawy naszego miasta, sprawy Łodzi od podszewki, i te duże, i te małe. I wreszcie po piąte, the last but not the least, te elementy intelektualne, walory intelektualne łączy w sposób nierozerwalny z urodą.
Ta wizja Łodzi, którą pani Zdanowska przytoczyła w swoim programie, nie chcę tutaj w tej chwili po, tego powtarzać, jest bardzo taka wyrazista i konkretna. Proszę Państwa, apel do łodzian, głosujcie na panią Hannę Zdanowską.
Ja tylko jeszcze jedno zdanie chciałbym dorzucić. Moi prześwietni koledzy ze świata kultury powiedzieli już prawie wszystko. Dodam, niech się dzieje wola boska, niechaj rządzi nam Zdanowska.
Jako entomolog, jako człowiek, powiedzmy, który się troszczy o środowisko, mam tutaj pewne osiągnięcia, pewien dorobek i chciałem powiedzieć, że pani posłanka reprezentuje w parlamencie, to już w tej chwili mówię już zupełnie serio, nieżartobliwie, taki sposób uprawiania właśnie samorządowej polityki, to znaczy ustawy, sprawy, konkrety, a, a, a spór polityczny, nie, ja nie mówię, że on jest niepotrzebny, że on jest nieważny, ale pozostawia takim ludziom jak ja, także my się tu znakomicie uzupełniamy, myślę, że tak pozostanie dalej. Mogę dodać jeszcze, mogę dodać jeszcze do tego, że znam wielu entomologów, wielu biologów, którzy panią popierają i w ich imieniu występuję, czyli w imieniu ludzi, którzy dbają o, o środowisko i liczę na tutaj na życzliwą współpracę.
Ja uważam, że jest to człowiek, który potrafi z ludźmi rozmawiać. Nie zakłada na siebie szarfy i czapki, żeby się przebrać za prezydenta, tylko będzie prezydentem. Dziękuję bardzo.
Ja myślę, że jest to niepowtarzalna okazja, żeby kobieta sterowała łodzią. To ja myślę tak, to najlepszy pomysł jest, żeby łodzią sterowała pani Hanna. Pani Hanna. I ty dobrze o tym wiesz, to najlepszy wybór jest nasza Hanna. Yeah, nasza Hanna. She's a lady. Wow, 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 nasza Hanna, nasza Hanna.
Tak naprawdę nie przypuszczałam, że tyle osób i tak naprawdę znaczących w naszym życiu, przede wszystkim naukowym, ale nie tylko, kulturalnym, oświatowym, wyrazi chęć wstąpienia do tego komitetu. Tak jak wspomniałam, nie chcę, żeby to był komitet tylko i wyłącznie na poczet i na potrzebę chwili, czyli wyborów. Chcę, żeby ten komitet przeistoczył się tak jak w tej chwili reprezentuje on olbrzymią przestrzeń różnych dziedzin życia, które dzieją się w mieście, które mają miejsce tutaj. Tak chciałabym, żeby ten komitet, który odzwierciedla najróżniejsze środowiska, stał się takim zapleczem intelektualnym moim, jeżeli oczywiście Państwo łodzianie wybierzecie, żeby stał się samoistnym zapleczem, z którym na co dzień będę współpracowała, z którym na co dzień będę omawiała najważniejsze sprawy miasta, pytała o radę, prosiła o pomoc. I chciałabym, żeby to było takie moje przyszłe społeczne ciało doradcze, które będzie razem ze mną prowadziło, trzymało stery Łodzi, żeby płynęła we właściwym kierunku. Chcę wykorzystać potencjał intelektualny Łodzi i to jest właśnie ten początek. Proszę uprzejmie.